W wielu swoich materiałach wideo polecam medytację i zawsze wtedy uspokajam, że medytując nie zostaniesz przytulaczem drzew i nie zwariujesz psychicznie. Przez to pojawiła się masa pytań. Jak medytować, aby wszystko było ok? I dlatego powstaje to wideo. Zapraszam do oglądania. Medytacja to praktyka, która polega na skupieniu uwagi i świadomości w celu osiągnięcia stanu głębokiego spokoju i skupienia. Podczas medytacji skupiasz się na obserwacji swoich myśli, tego co czujesz, to co wyczuwasz za pomocą swoich zmysłów i tego nie oceniasz, nie angażujesz się w to, co teraz doświadczasz. Po prostu pozwalasz swoim myślom na to, żeby płynęły przez twój umysł. Medytując odczuwasz spokój i równowagę nawet w trudnych sytuacjach życiowych. Twój stres jest zredukowany do minimum oraz masz bardzo wysoki poziom koncentracji czy kreatywności. Poza tym medytacja ma również korzystny wpływ na nasze zdrowie fizyczne. Regularna medytacja może obniżać ciśnienie krwi, zmniejszać objawy lęku czy depresji, czy wzmacniać układ odpornościowy oraz poprawiać jakość naszego snu. Jednym zdaniem, warto stosować medytację. Jest to skuteczna metoda samorozwoju, która może być praktykowana przez każdego, niezależnie od wieku czy kondycji fizycznej i dodatkowo jest darmowa. Jeśli uważasz, że medytacja jest tylko dla dziwaków i jakichś azjatyckich mnichów, to jesteś w dużym błędzie. Jako argument podam Ci kilka nazwisk ludzi, którzy są wielkimi fanami medytacji. Arnold Schwarzenegger, Oprah Winfrey, Hugh Jackman, LeBron James czy Katy Perry. Czy uważasz Arnolda za dziwoląga? Myślę, że wielu facetów chciało być takim dziwolągiem jak Arnold. Jeśli chodzi o sposób medytowania, to najlepiej jest to zrobić w prosty i łatwy sposób. Najłatwiejszy sposób to medytacja z mantrą. Medytacja z mantrą polega na skupieniu uwagi na ciągłym powtarzaniu dźwięku lub słowa. Czyli powtarzamy ciągle coś jak, uwaga, mantrę. Mantra może być jednym słowem, frazą i najlepiej, żeby nie miała ona żadnego znaczenia językowego. Powtarzanie mantry pomaga wytłumić myśli i zakłócenia, które przeszkadzają w spokoju umysłu. Przykładowe mantry: Rom, ram, jam, sham, tik, tak, tok, tuk i tak dalej. A jak wykonujesz tą całą medytację? W prosty sposób. 1. Ustawiasz minutnik na określoną ilość czasu, coś w przedziału 15-30 minut. 2. Siadasz wygodnie, zamykasz oczy i się relaksujesz. 3. Gdy się zrelaksujesz, to powtarzasz mantrę do czasu, aż założony czas upłynie. 4. Nie ma żadnego 4. To już jest koniec. Teraz założenie. Najważniejsze. Względem medytacji nie miej żadnych oczekiwań.
Żadnych. Nie zastanawiaj się, czy to już działa, czy nie. Nie myśl, że o, tutaj to jest coś źle, bo mi coś tam przerywa i tak dalej. Po prostu pozwól myślom błądzić. Pozwól się rozpraszać, ale wracaj do mantry. Zawsze wracaj do mantry. Medytacja jest jednym z najważniejszych elementów mojej strategii produktywności. Tak jak jest nim eliminacja dystrakcji. A jak to dobrze zrobić? To dowiesz się w wideo Pokonaj lenistwo eliminując dystrakcję. Link do wideo wrzucam na ekran po prawej stronie.